Udostępnię. To jest rysunek, który będzie waszym następnym zadaniem. Tutaj oprócz tych gradientów, znaczy oprócz tych elementów, które tu są na środku, są te gradienty, które są Wam już znajome, bo to jest prostokąt, który jest wypełniony gradientem radialnym. Też pokażę wszystko, całe zadanie zrobię. Ono się tam nagrywa, żebyście mogli sobie krok po kroku przeanalizować to zadanie. Co nowego w tym będzie? Nowa rzecz to będzie zamiana grafiki, takiej grafiki zwykłej, którą mamy z internetu, w J P G u czy w P N G, żeby nie musieć odwzorowywać tej ręki dokładnie i się męczyć, można ją zamienić na krzywe. Jeżeli nic z nią nie będziemy dalej robić, przekształcać, bo to może być utrudnione wtedy, a tylko wykorzystać ten element do tego, żeby można było skalować, ewentualnie coś pozmieniać, no to wystarczy nam zamienić to na, na wektor. Czyli nie musicie tego odrysowywać, to będzie jednym kliknięciem, zrobi Wam się ładnie ta ręka. To jest pierwsza rzecz. Druga to jest, jak jakąś tapetkę, jakieś zdjęcie włożyć w kształt, który jest wymodelowany, czyli z krzywą. Jak zrobić tekst po ścieżce takiej narysowanej przez nas, czy wewnątrz kuli, na zewnątrz kuli, tak jak przy logach często wykorzystuje się tego typu teksty. No i taki i cień, to jest czwarta rzecz. Tu jest jeszcze wyrównanie, ale na wyrównanie zrobimy sobie osobną lekcję, bo tego trochę będzie więcej. Także bez tego, bez tego, co tutaj jest na górze. I taki napis, jak sobie zobaczycie, to jest tylko kwestia cienia, parę kliknięć, żeby uzyskać ten efekt albo ten z prawej strony, kiedy mamy zwykły cień i białą, biały tekst na wierzchu, albo w tym przypadku, kiedy cień jest w środku, jest od środka i ewentualnie drugi, który jest takim blaskiem, delikatnym, białym, takim dookoła tutaj krawędzi, który tylko wzmacnia efekt takiego wklęśnięcia. Takie, tego typu zabiegi robi się bardzo często w, w plakatach, gdzie mamy tytuł grubą czcionką, bo tylko takie się nadają do tego stylu cieniowania. One dają takie wrażenie delikatnego wcięcia. Bardzo ładnie wyglądają na plakatach. No to dobrze, to sobie zacznijmy to robić. Te kółka zostawiam na później.
Trzeba przeciągnąć sobie rączki. Czyli pierwsza rzecz, którą zrobimy, to zamiana na z kontrolem, żeby była, żeby była proporcja. Drugi raz klikam, żeby mogła odwracać, czyli zmieniły się ikonki do tego, żeby można było obrócić. Mniej więcej tak. Czy jeszcze bardziej troszkę? To już nie jest istotne, trzeba tam podglądnąć. O. I teraz zamiana, bo tutaj niestety, ale to nie jest wektor. Zmieniłam sobie na krzywe. Nie ma tutaj żadnych tam y, punktów, więc trzeba zamienić. Zamiana jest w ścieżkach, wektoryzuj bitmapę. I to, co się nam tutaj pojawia, to jest to okno, w którym mamy różne wersje zamiany. Jest na przykład odcięcie jasności i trzeba wcisnąć aktualizuj, żeby podgląd się uaktualnił. Może być wykrywanie krawędzi, aktualizuj. Może być kwantyzacja jakaś kolorów, takie poszarpane, nie za bardzo mi się podoba, więc na pewno będziecie wybierać autośledzenie, to jest najlepsza forma, aktualizuj i jak już nam to odpowiada, dajemy OK. Nie zamknąć, nie coś tam, tylko OK. Jest OK, można już to zamknąć i mamy już zamienioną. Te ręce oryginalne można usunąć. I zobaczcie, nie trzeba się namęczyć krzywymi. A że to są krzywe, to sprawdzimy, wybieramy sobie to drugie narzędzie i są węzły, tak? I są węzły, czyli mamy tak jak chcemy. W Illustratorze wystarczyło teraz, bo chcę się pozbyć tej ręki, ona jest dla mnie potrzebna. W Illustratorze było tak, że wystarczyło prawym przyciskiem dać rozgrupuj, ale tutaj tej opcji, znaczy jest rozgrupowanie w obiektach, ale nie działa, tak? To ono tutaj nie, nie działa. Musimy tą rękę usunąć w ten sposób, że wybieramy to do węzłów i po prostu pojedyncze węzły usuwać, albo zaznaczyć taką grupę i delete'em usunąć. I mamy już rękę. Mamy jedną rękę, zrobimy sobie kopię, bo kontrol C, kontrol V i odbicie, to są te pomarańczowe tutaj ikonki, ciach. No i wystarczy, że sobie przyłożymy. Żeby on tak dociskał yy, ładnie, bo nie wiemy dokładnie, żeby te czubeczki nam się stykały. Przyciąganie jest tutaj po prawej stronie na górze. Yy, tutaj są do linii, więc sprawdzimy, czy teraz już przy, o, jest przyciągnął. Pik, tak, dociągnął i mamy pewność, że jest ładnie styczne. Yy, tu są te wszystkie ikonki dotyczące właśnie przyciągania. Teraz mogę sobie ją wyłączyć, bo nie chcę, żeby mi tak latało.
I teraz kolor. Kolor chcę mieć taki jasno-niebieski. Można to z rysunku pobrać, bo będziecie mieć tam przecież rysunek. Ja to pipetką wezmę, mam zaznaczoną rękę, klikam w kolor i już jest. Druga to będzie tapeta. No to przeciągnę sobie tą tapetę. To jest bitmapa zwykła i ona musi być pod spodem. Tak? Dlatego jest istotne, żeby też całą, cały projekt robić tu na jednej warstwie, nie rozdzielać ich na warstwach różnych, bo w tym przypadku ona musi być na tej samej. Chcę ją pod spodem, no to wybieram tu ikonki do kolejności, do zmiany kolejności. I już jest, tak? Zmniejszam sobie, bo tutaj muszę sobie sama dopasować z kontrolem wciśniętym, żeby było dopasowane mniej więcej. Im, im szerzej, im większa tapeta, tym większy będzie wzór. Ale ja chcę sobie tak zrobić. Zaznaczam te dwa z shiftem. Muszą być te dwa zaznaczone. I teraz pod prawym przyciskiem jest coś takiego jak ustaw przycięcie. I gotowe już mamy. Mamy ręce zrobione. Zostały nam teraz, yy, a może, o dobra, to tło później. Yy, po ścieżce. Tekst po ścieżce. No ścieżkę musicie wymodelować mniej więcej tak, żeby nam pasowała do ręki, czyli krzywe, beziera i modelujemy sobie mniej więcej tą łapkę. Nic nie szkodzi, że nie wychodzi na razie, to zawsze potem można poprawić i kończę. Enter, albo zmieniamy na inne narzędzie. I to trzeba teraz tym narzędziem do krzywych poprawić, żeby to wyglądało jakoś fajniej, ładniej, bardziej gładko, żeby ta przerwa między ręką była mniej więcej taka sama. I ustawiam sobie te węzły. Robicie to bardziej może starannie niż to ja zrobiłam. O, i tak. No i teraz potrzebujemy tekst, więc piszemy sobie tekst. Zespół szkół imienia Narodów Spacją przesuwam. Jest trochę za duży ten tekst. No to trzeba sobie ją w środku zaznaczyć literką A. Nie wiem, zobaczmy, czternaście. I tak mniej więcej, żeby, żeby zobaczyć, czy nam się tutaj na tej ręce od początku do końca zmieści. No, może być już dobrze. Teraz zaznaczam te oba. Linię i tekst z shiftem. Tekst wstaw na ścieżkę. I jest. Teraz nic nie szkodzi, że nam ta linia nie wyszła czasami. Można teraz też modyfikować. Też można to poprawić, wydłużyć trochę, żeby było bardziej gładko, tą linię dopasować tak, jak nam tu pasuje. Taki tekst można też modyfikować, to znaczy przesunąć go, bo tutaj trochę niedociągnięte jest do końca, albo na przykład w tym miejscu, gdzie i łączy mi się z literką, nieładnie to wygląda, czy nawet poprawić, o tutaj coś bez polskiego znaku mi weszło, to można to przesunąć, no można spacją, ale można też z wciśniętym altem, trzymamy alta i strzałką takie drobniutkie przesunięcia będą. I tam w tych miejscach, gdzie ten tekst nam za bardzo tu wchodzi, przesunąć. Można też stanąć na samym początku z altem wciśniętym i przesuwać w całości. Dobrze, jest zrobione. Nie podoba mi się tylko ta linia, która tutaj jest, bo, bo tak, jeżeli ja ją na przykład chcę usunąć, to mi się prostuje tekst. Także nie mogę jej usunąć. Mogę co zrobić? Mogę w najgorszym przypadku mogę zmienić mu na biały kolor albo na brak prawym przyciskiem, brak konturu. Mogę to zrobić. Ale to nie znaczy, że się pozbyłam tej linii. Ona tam jest. Czyli jakbym na przykład przesunęła sobie gdzieś tam dalej, to ta linia tu gdzieś, przy kółku to na pewno, bo teraz to już nie widzę, bo ona jest przezroczysta, to ona tam gdzieś siedzi po prostu, tak? Inną możliwością, i tak też powinniście robić, jest usunięcie tej linii w ten sposób. Klikam w tekst i tutaj w ścieżce jest obiekt w ścieżkę. I on zamienia tą ścieżkę. Ja już teraz mogę tą linię sobie zaznaczyć, kliknąć i usunąć, ale ja już teraz nie mogę poprawiać tekstu. Tak? To już jest, zobaczcie, krzywa dla nich. To już jest krzywa. Czyli jeżeli dopóki nie chcecie modyfikować czcionki, no to można tej linii nie usuwać. Najlepiej to zrobić na samym końcu z tą, z tą linią.
To ja już tej linii tu nie mam. Zmieniam tylko kolor. Można też po, zraster-, po zamianie, po usunięciu tej krzywej po prostu zaznaczyć wszystkie teksty i tam był taki jaśniutki, tak? Czyli wybieramy pipetkę i zmieniamy kolor. To już mamy zrobione. Tło, no może zróbmy sobie tło jeszcze. Tło to jest bardzo prosto, bo to jest prostokąt o kolorze, czyli biorę pipetkę tym ciemnym, yy, ciemnym, a coś chyba przezroczystość jest włączona. Alfa. Nie. Nie widzę, nie wiem czemu tak mi to zrobiło. Hmm. Coś mam poprzekształcane. Tu coś było? Jeszcze raz. Spróbuję pobrać z tego.
Krycie ma pani zmniejszone.
Krycie. O, dziękuję bardzo. Dziękuję. Tak jest. Krycie. Dam to na sam spód. Już jest. No i gradiencik. Tylko ja może ten kolor taki trochę, żeby był ciemniejszy jak tu. O, dobra. I gradient. Gradient ma być radialny, czyli wybieram to. Punkt skupienia jest tutaj na dole, czyli będzie jasny. Biorę, biorę sobie tutaj pod literką A ten gradient, przesuwam w dół. Tak. Tu ma być jasny, czyli biorę pipetkę i na, niech będzie ten kolor. A na zewnątrz, czyli znowu muszę zaznaczyć te zewnętrzne, będzie ten kolor bardzo ciemny, czyli ten. O. I teraz mogę sobie jeszcze przesunąć, żeby bardziej to wyglądało jak spłaszczone. O, dobrze, jest. To przesunę, może zgrupuję, bo już mi to nie będzie potrzebne. Zaznaczę i grupuj, obiekt grupuj. Sobie przesunę wyżej. Kuli nie będę robić, bo kulę potraficie zrobić, także sobie na razie ją tu skopiuję. Ale kula to jest, albo nawet nie będę wypełniać, żeby Wam pokazać. Zniknęła mi, dobra. Nie będzie wypełniona, ale prawym przyciskiem dam kontur. Dobra, i tutaj tekst włożymy. Ten gradient można robić wcześniej czy później, to nie ma problemu. Tekst mamy teraz tu od środka. No to sobie napiszemy jakiegoś, o, nie to, K A, Józek Nowak na przykład. Za duża tam trochę czcionka jest, ten font.
Może do dwunastu, nie, do trzynastu starczy. Mam już ten tekst i chcę go umieścić na kole. Zaznaczam z obu. To wszystko, o czym mówię, te narzędzia yy, są w notatce Illustrator i ten film, który teraz nagrywam, też będziecie mieć na kanale swoim udostępnione, żebyście na spokojnie wchodzi, wchodzili sobie, wchodziły i, i robiły. Yy, no to tak samo jak było z krzywymi. Mam krzywą, mam tekst, tekst, wstaw na ścieżkę. Ponieważ jest to na kuli, na, ko na kole, to ja mogę tym obracać, czyli klikam jeszcze raz w to koło, żeby pojawiły mi się te ikony i ja mogę sobie tu obracać dookoła tego. Mogę też kliknąć na początku, tak jak mówiłam, z altem wciśniętym i strzałkami też mogę to przesuwać. Tak. Jeżeli chcemy, już jest od środka, to ja cofnę, bo, bo może się zdarzyć inna sytuacja. Hmm. Może się zdarzyć, że Wam w ten sposób yy, umieści, a my chcielibyśmy mieć od środka. To żeby to robić, zmieniać, to są te ikonki dwie tutaj do odbijania. W lewo, w prawo, góra, dół i jedna z nich po prostu spowoduje, że będziecie mieć to w innym kierunku yy, od środka. No i to samo może być od góry, od dołu albo na zewnątrz. No i klikam, mogę sobie trochę przesunąć i koło to samo, tak? Potrzebna mi jest jedna kopia, ponieważ tam będzie gradient. Albo na tym można. No oczywiście, że na tym można. To, to, to prawda. No i gradient znowu robimy radialny. Tu już jest gotowy, zrobiony. Wcześniej zrobiłam, czy zrobiliście, też będziecie to widzieć. Dajemy środek od góry. Trochę. Napis był jasny, czyli klikam w napis. Jeżeli chcecie zamienić na krzywe, to znowu tam trzeba byłoby to samo, co z tamtą opcją robić. Pipetka i to. I mamy to. No i teraz zostały mi jeszcze te napisy. Ten jest bardzo prosty, bo to jest tylko cień, czyli klasa A T G nie będzie, tak. Wybieram fonta takiego, żeby był taki gruby, bo ten efekt najlepiej jest widoczny, jeżeli mamy grubą czcionkę, font, więc tutaj u góry po zaznaczeniu tekstu szukamy impact. Tu jest taki suwak, jeżeli Wam się tutaj nie mieści albo chcecie inne, to tutaj są te suwaki, a mi chodzi o impact. Ona jest taka gruba. A nie poszło. Muszę jakąś inną przykładową, bo czasami nie wchodzi za pierwszym razem. No i teraz już jest. Dobrze. Ponieważ tekst jest biały, <clears throat> to wybiorę biały i cienie są w efektach yy, filtry, przepraszam, filtry, cienie i cień obrazka. Podgląd od razu trzeba sobie włączyć. Yy, Ja już tutaj wcześniej zmieniałam, więc muszę to przywrócić jak było. I standardowo będziecie mieć chyba yy, jakoś tak, o, coś, coś w tym stylu. Yy, On jest za duży. O. I widać ten cień pod spodem. W promieniu rozmycia mówimy, jak bardzo ma być rozmyte, czyli jeżeli będzie na zero, to po prostu będzie twardo, jeden do jeden. A to sobie trochę rozmyjemy delikatnie. No i tutaj jest odległość od krawędzi, czyli jak będzie na zero, to będzie zaraz za tekstem bezpośrednio. O, i tu ewentualnie można przesuwać w prawo albo w dół, w, piono, w pionie, w poziomie. Mogę sobie to robić. W tym przypadku mam po zerze, ponieważ on jest równo, rozkłada się z każdej strony litery. Trochę za duże to rozmycie. Yy, można też, oj, przesadziłam trochę. Yy, można też zmienić kolor tego cienia, trochę mu przezroczystości dać. Wszystko zależy, yy, jaki efekt chcecie uzyskać. Tak? I to jest zastosuj dajemy oczywiście i można zamknąć. Natomiast ten to są dwa cienie. Wezmę sobie jeszcze raz, muszę napisać. Szkoda, że kopii sobie nie zrobiłam. Klasa druga A T G. Zmienię jeszcze raz na impact. Nie chcę, to zmieniamy na inną i jeszcze raz impact. I tutaj klaka.
Tutaj musimy sobie ustalić kolory na takim tle. Tego typu napisy najlepiej robić na takim kontraście mniej więcej, czyli trochę ciemniejsze tło, ale nie może być czarna czcionka. Musi być jakiś trochę ciemniejszy i ten cień wtedy będzie widoczny. No to pobierzmy sobie kolor dla czcionki, pipetka ten i dla tła już mam. No to idziemy w cienie. Filtry, cienie, obrazka. Pierwszy zrobimy wewnętrzny, czyli tutaj w zakładce opcje. Teraz jest zewnętrzny, czyli ja to trochę przesunę. Kolor mam jaki? Pełny. Dobrze. Tutaj damy na trzy, dwa, dwa. A, podgląd, tak? Podgląd. I to jest zewnętrzny, tak? Takiego nie chcemy. Chcemy mieć cień w środku. Czyli tu jest taka opcja, typ cienia było zewnętrznie, to chcemy teraz wewnętrznie. Tak? Oczywiście jest za duży, będziecie mieć te parametry małe. Tu dam po zerze na razie. Widzicie? Już się pojawia ten taki cień delikatny. Tu mogę trochę to rozmycie jeszcze zmniejszyć. I kierunek, tak, żeby było z bardziej w prawą i w dół stronę. Wtedy mamy większy tu niż z tej strony. I jeżeli nam już to odpowiada, podoba się, tak, to jakoś tak nieznacznie musi być, no to dajemy zastosuj. Pamiętajcie, zastosuj. Już podgląd jest wyłączony. Mogę teraz albo zamknąć i znowu cień otworzyć, albo mogę dalej kontynuować. Czyli teraz robię drugi cień, bo chcę mieć taki delikatny blask biały dookoła na zewnątrz. Czyli cień na zewnątrz tu będę potrzebowała, ale bardzo krótki i cienki. To tak potęguje taką, takie wrażenie yy, wciśniętego tekstu, yy, więc potrzebuję tak, biały kolor cienia, no to wybieram sobie biały. Yy, I, i co? I zewnętrzny, nie wewnętrzny, tylko zewnątrz. Tu jeszcze podgląd, zapomniałam włączyć. I jest, pojawiła się taka poświatka. Tu można jeszcze trochę zmniejszyć ten efekt, żeby była taka cieniutka. I napis jest gotowy. Zastosuj i teraz już mogę zamknąć. I to jest, jeszcze został nam cień pod kulą. Ja to sobie zgrupuję, bo ten tekst, żeby był razem, czyli obiekt grupuj. Przesunę sobie tutaj. I taki cień. To jest bardzo proste, bo tu wystarczy zrobić taki owal ciemny. <clears throat> I żeby on miał krawędzie rozmyte. Każdy kształt, który wymodelujecie, mamy tutaj rozmycie po prawej stronie przy wypełnianiu i y, zmniejszam sobie na tyle, ile tam chcę to rozmycie. Kryciem mogę jeszcze też sobie zmniejszyć, jak mi pasuje. Najlepiej to tu sobie prze, przesunąć. Bardziej jeszcze to rozmycie, krycie, rozmycie większe. I jest gotowe. I, no i oczywiście ten tekst tutaj technikum też proszę, żebyście umieścili o tej wewnętrznej. I to jest to ćwiczenie, które mm, chciałabym, żebyście zrobili. Yy, zrobiły. Nie wiem, czy tam...
A te kropki, co tam są u góry?
Te kropki nie. Kropki proszę zostawić. Kropki będzie przy następnym temacie dotyczącym wyrównania. I teraz już sobie zatrzymam to nagrywanie. To nagrywanie jest dostępne.